Dojechaliśmy. Jesteśmy na Majdanku. Przyjechaliśmy do muzeum przy okazji, ponieważ dzisiaj Piotr ma badanie USG ręki, tak?
Tak.
Już trochę po fakcie, bo zdarzył się wcześniej mały incydent. Dobra, no to wychodzimy i zobaczymy jak tam. Czy do tego muzeum jakoś trafimy, czy jak. Trochę się boję, bo no mam niby golfik, ale nie wzięłam szalika. Mam nadzieję, że nie zmarzniemy, bo jest zimno dzisiaj.
Jest wiecznie, ale jak nie, to szybko przejdziemy, damy radę.
No. Komory gazowe.
Przyjęcie nowo przybyłych więźniów.
Wyobraź sobie, że tak pod taki zimny prysznic cię wsadzają.
No. To zima, nie zima pewnie, nie?
Nago i boso na mróz.
Jest. No tak, to się zamykało, odcinało pewnie.
A tu co?
Też komory, tak samo.
Tak. To musiało być porządne drzwi na gaz.
No. Tak, taki.
Wieszak na ubrania z baraku łaźni żeńskiej.
Tak pachnie trochę jak w domach na Mazurach, nie? I komory chyba. No to, no.
Select.
To jest kocioł z kuchni obozowej.
O. Patrz, łóżka jakie.
Formy uśmiercania. Topienie w dołach. Wieszanie, bicie na śmierć, zastrzyki fenolu w serce,
A. Nie.
rozstrzeliwania i komory gazowe.
Zostawiamy sobie drugą część na cieplejsze dni.
Tak, tak. Na cieplejszy dni taki spacer sobie zrobimy.
Taki spacerek sobie zrobimy. Nie było tu zakazu przychodzenia z pieskami, ale pewnie wątpię, żeby można było.
Karmelka by miała pola.
No. Jesteśmy w miejscu, w którym byliśmy, nie wiem, z 5, 6, 7, 7 lat temu. Gdzie byliśmy tu z żoną. <laughs> Ale numer. A zaraz po drugiej stronie jest Medicover, więc Oldzia poszła na żer. No to czekaj, to tu? Nie. Szuka tam ciuszka, nie wiem, czy widzicie.
Tam już dalej nic nie ma.
No to idziemy na tego Sawy.
No ale gdzie to ma być?
No była reklama. Nie, moim zdaniem ten Sawa to wcześniej by go
No tak, ale ten drugi ciucholand to jest.
Ale to taka stara reklama, że...
To chodź naokoło może przyjdziemy. No zaraz się czas skończy, no ale to zaraz chłodniej będzie.
No. <laughs> Wygnałaś do przodu jak...
Bo ja nie mam czasu.
Wiem, masz pół godziny tylko. A to jest nic w świecie ciuchów.
Jezu, no gdzie jest moja czapka? Jest dzisiaj tak zimno. Ja chyba sobie kupię coś na łeb. Wyjęłam rzeczy halloweenowe, żeby trochę tutaj ustroić. Tu mam takie starocie, kiedyś chowaliśmy gdzieś. Może to nie jest jakiś taki mój styl, ale te lampiony wyniosę na zewnątrz. Tutaj jest dziewczyna, która dostała zabawkę. Ubrana tak, z Ciucholandu. Pokaż, jakiego masz misia za 2 złote. On jeszcze miał bandaż, ale bandaż wyrzuciliśmy.
Bo ona urwała.
Urwała bandaż, no zanim jeszcze misio poszedł do prania. Dobra, baw się. I już pokazuję, co tutaj się w kuchni dzieje. W kuchni dzisiaj na wieczór robiona jest zapiekanka ziemniaczana z pyszną kiełbaską.
Zapiekanka. Pokaż, jaka zupka jest zrobiona.
A zupka, no to może wygląda jak takie danie, taki składak, ale oczywiście to będzie bardzo treściwe i dobre.
<laughs> To jest składak. <laughs>
Ale zupa jest jak z jakiejś dobrej restauracji. To jest krem z dyni. Bardzo, bardzo dobry, bo wczoraj próbowałam.
Z przyprawami, z curry, z mleczkiem kokosowym i do tej zupki tutaj przygotowane są grzanki z chlebka, który jest robiony przez Piotra. I do tego są jeszcze te ziarenka, więc pyszna zupka. No bardzo pasuje na taki okres właśnie zimowy, twój jesienno-halloweenowy, zupa dyniowa. Ja tak dzisiaj przemarzłam na tym majdanku, że cały czas jestem w domu w swetrze, ale chciałam tutaj trochę w salonie ustroić i mam taki obrusik, też stary, taką sieć. Mam tutaj taką właśnie ładną, ciekawą dynię. Może ten obrus tutaj położę, jak się zaczepia, na środek tego stołu. No tutaj mam te tulipany, które dostałam jeszcze, jak byłam w tym internusie. Szefie, czy wszystko w porządku? W kuchni? Oho. Mój makijaż prawie gotowy. Jeszcze usta, fryzura i będzie jakieś lepsze światło. O. Tutaj ustawiłam tutaj na taki łez. Jestem taką gnijącą panną. Oczy tak chciałam sobie pomalować tak mocniej i tak naprawdę to mi fajnie wyszło. Można się na co dzień, znaczy na co dzień, będę się tak malowała na jakieś wyjście takim ciemniejszym. No włosy jeszcze sobie rozpuszczę i nie dawałam sobie teraz, nie dokładałam sobie żadnego różu, żebym była taka bardziej w trupie.
Micha. Przestań. Jak takie pyszne jedzonko jeszcze dostałem grzewacza.
Co masz na głowie? <laughs>
Gipsowy.
Fajne. O, widzę, że ktoś chlebek dobry chce, ja też chcę.
Chcę.
<laughs> Kupiliśmy w Ciucholandzie we wtorek taki talerzyk francuski na takie przystawki Piotra. Inwencja, widzę, tutaj zadziałała już na nowym talerzyku. Fajnie.
A kto tu taki piękny? Proszę państwa, jestem halloweenowa wróżka, bo jestem pajączkiem. Proszę zobaczyć, jakim jestem pajączkiem fajnym. Ależ piękny pajączek! Chodź do nas, pajączku. Proszę się mnie bać.
A powiedz jeszcze, że u nas w chałupie nie jest tak ciepło teraz.
No właśnie, więc jest ci cieplej. Bardzo mi ciepło jest w tym moim kubraczku. Kubraczek jest fajny, pany. Zaraz przyjdą goście, to ja im pokażę, jak robią pająki. Ich ty. Chodź, Miśka. Przywitamy gości. Chodź, zobaczymy, czy ktoś przyjdzie. Droga oświetlona. O. <laughs> A nie masz zębów teraz?
Nie mam. Muszę założyć szczękę. Nie wiem, gdzie jest szczęka. Gdzie moje zęby? Oła, oła! Coś mi spadło na głowę. <laughs>
<laughs>
A gdzie mój pająk na twarzy?
Pedant Marek już białe płaczki zauważył.
<laughs>
Zarobiście pedanta zatrudnić do
Mamy wyniki i zdjęcia. Otóż, co sobie zrobiłem? Przyczep dystalny bicepsa. Cechy pełnego zerwania ścięgna z retrakcją około 3,5 cm. Takie coś.
A jak do tego doszło?
Doszło do tego w sposób dość komiczny, gdyż kupiliśmy nowy piekarnik. Ja nie myśląc na propozycję pana, który przywiózł ten piekarnik i zdejmował go z samochodu, czy mu pomogę, powiedziałem oczywiście, nie ma problemu, bo piekarnik wydawał mi się mega, mega lekki, ale piekarnik był jeszcze tak na tak zwanej pace samochodu i pan, podając mi go z góry, ja go przejmując, Byłem przekonany, że piekarnik jest bardzo lekki. W porównaniu właśnie z lodówką i innymi sprzętami. Mówię, piekarniki są lekkie. Okazało się, że nie był lekki i po prostu rozłożyła mi się ręka.
Ale jak facet, który ma samochód z taką windą, jak on mógł ci podać piekarnik, no?
Ja nie wiem właśnie, no to jest głupie. No ja też nie pomyślałem.
A ja bym powiedziała, nie, nie wezmę.
No, <laughs> też bym teraz z perspektywy czasu powiedział.
I jestem taka zła na ciebie, że wziąłeś piekarnik, gdzie on miał windę i ten piekarnik powinien zjechać, on powinien ci wsadzić to na wózek i tyle.
No właśnie. Stało się to miesiąc temu i dopiero w zasadzie miesiąc po zrobiłem USG, więc trochę też późno. Jakbym zrobił wcześniej, to na pewno byłoby łatwiej, przyjemniej i być może byłbym już po operacji, którą powinienem zrobić, bo w takim przypadku powinno się zrobić operację naciągnięcia jakby tego ścięgna chyba i mięśnia chyba tak.
Naciągnięcia?
No bo ono jest pęknięte jest to ścięgno, to akurat widziałem na tych.
Mi to ciebie szkoda, bo właśnie masz takie ładne te, chociaż teraz tak siedzisz jak tak, <laughs> taka ciapa, ale masz takie ładne te ręce i teraz sobie uszkodziłeś jedną rękę i...
No. <laughs> Jakiś taki ciapek. No jedną. Ale już wiem, że co można zrobić, jeżeli by nie wróciła do takiego swojego piękna.
Co?
Tatuaż. <laughs>
Nie, tatuaż to nie. No ja nie pozwalam ci zrobić tatuażu.
No nie, zobaczymy. No, pomysł jest taki. No, jestem umówiony z lekarzem sportowym wstępnie na środę w Warszawie, więc zobaczymy. Zadzwonię być może w poniedziałek, ale wcześniej jeszcze zadzwonię do tutaj placówki w Puławach, żeby umówić się z ortopedą i zobaczyć, czy można coś takiego zrobić w szpitalu na NFZ. Więc jakby się udało, no to poproszę o skierowanie i taką operację bym przeprowadził, bo mogę już ćwiczyć i ćwiczę oczywiście, ale czuję ograniczenie i że ta ręka jest dużo słabsza i...
No tak. No mam nadzieję, że będziesz mnie nosił do końca życia. Ja coraz lżejsza to nie jestem, wręcz w drugą <laughs> stronę.
No tak, <laughs> biorę sobie. Ty, tak, ty też pomogę, powiedz.
Karmelka też <laughs> swoje waży, musisz być sprawny.
<laughs> Tak.
Ale ja wiedziałam, że coś będzie, bo jak ty mówisz, że a tam trochę boli, to znaczy, że coś się stało, bo Piotrek to jest raczej taki jak cyborg zdrowotny.
No. <laughs> No i ogółem pan powiedział, że od razu po zdarzeniu myślał pan sportowy, do którego zadzwoniłem, że to się stało dopiero i to USG zrobiłem i mówi, proszę rękę w temblak włożyć natychmiast i chodzić w temblaku, nie?
Mhm.
A ja mówię, no ale to się stało miesiąc temu. On mówi, aha. Mówię, wie pan, ja już ćwiczę, czy mogę ćwiczyć? A niech pan ćwiczy. <laughs>
A teraz tak patrzę, że to jest ta lewa ręka, nie? I ten misio to nie jest trochę taki jak ty, nie?
A, moja! <laughs> W tym samym miejscu!
<laughs> O, też miał temblak.
No, w tym samym miejscu. I on też miał temblak. To nie przypadek. No nie.
Tak, proszę. Ojej. <laughs>